8 stycznia 2018 roku Philippe Coutinho oficjalnie podpisał kontrakt z Barceloną i mimo że transakcja odbyła się ponad 6 lat temu, to wciąż najdroższy transfer w historii Blaugrany i największa sprzedaż w historii Premier League. Od 2018 roku do 2024 w karierze Coutinho zmieniło się praktycznie wszystko. Brazylijczyk został zapomniany już przy odejściu do Aston Villa. Z czasem okazało się, że i nawet to są dla niego za wysokie progi i tak dziś przebywa na wypożyczaniu w aktualnym mistrzu Kataru. To idealny przykład piłkarza, jak naprawdę niewiele w piłce potrzeba, by z rozchwytywanej gwiazdy stać się jednym z wielu, a nawet całkowicie upaść na piłkarskie dno. Coutinho jeszcze grając w Liverpoolu był ich największą gwiazdą. Do klubu trafił w 2013 roku po tym, gdy opuścił Inter. Gdy wyjeżdżał do Europy jako nastolatek, Brazylijczycy mieli co do niego ogromne nadzieje. Jego przygoda w Mediolanie to okres wzlotów i upadków. Piłkarz już od samego początku swojej kariery łapał ogromną ilość kontuzji, które to również przyczyniły się do jego futbolowego upadku. Jego pozycja w świecie piłki zmieniła się wraz z transferem do Liverpoolu. Na Anfield trafił za całkiem niewiele jak na możliwości finansowe klubu z Premier League, bo jedynie 13 milionów euro. Z każdym meczem łapał coraz więcej minut i tak w pewnym momencie stał się gwiazdą nie do zastąpienia. Już w pierwszym sezonie grając w 13 spotkaniach brał udział przy 10 bramkach, co jak na zawodnika, który przychodził do klubu jako spora niewiadoma, było zaskoczeniem. W krótkim czasie swoją grą spowodował, że kibice go pokochali, a w tamtym czasie to właśnie on był największą twarzą The Reds. Fenomenalnie odnajdywał się po lewej stronie boiska, gdzie z czasem wraz z Firmino i Mane, którzy do drużyny dołączyli później, stworzyli tercet, którego bała się większość klubów Premier League. Coutinho w Liverpoolu grał w roli dziesiątki, mógł swobodnie poruszać się po całym placu gry i kreować sytuacje ofensywne. Był zwolniony z wielu obowiązków w defensywie, bo znacznie więcej dawał swoją grą, skupiając się tylko na ataku. To ważne w kontekście jego późniejszego odejścia do Barcelony, gdzie zwyczajnie nie pasował, ale o tym powiem jeszcze w dalszej części materiału. Mimo bardzo dobrej indywidualnej kampanii w The Reds, nie wygrał z nimi żadnego pucharu, a paradoksalnie najlepszy czas w klubie rozpoczął się od jego odejścia. W tamtym momencie był ulubieńcem kibiców, bez którego zarząd Liverpoolu i jego kibice nie wyobrażali sobie przyszłości. Jednak od momentu odejścia Neymara z Barcelony Coutinho kilkukrotnie starał się wręcz zmusić zarząd do tego, by ci zaakceptowali ofertę Blaugrany. Nieustannie naciskał, robiąc przy tym wiele nieczystych ruchów, aż w końcu miarka się przebrała i Liverpool przystał na jedną z ofert. Zarówno kibice, zarząd, jak i trener mimo całego szacunku do piłkarza mieli już go zwyczajnie dość i tak podjęli decyzję, by puścić zawodnika wolno. Długo za Brazylijczykiem nie płakano, szczególnie że opuszczał Anfield za ogromne pieniądze, stając się drugim najdroższym zawodnikiem świata i będąc przedmiotem największej transakcji w historii Premier League. Różne źródła podają różne kwoty. Według Transfermarkt Brazylijczyk na Camp Nou trafił za 135 milionów euro. Powodów tak wygórowanej kwoty jest naprawdę wiele. Po pierwsze, Liverpool zdawał sobie sprawę, że Barcelona ma na swoim koncie astronomiczne 222 miliony euro spowodowane sprzedażą Neymara. Po drugie, by utrzymać swój polityczny stołek w klubie, Josep Maria Bartomeu poza młodym i perspektywicznym Dembele musiał dać również kibicom Blaugrany w końcu jakąś gwiazdę światowego formatu. Nią został Coutinho, który na pierwszy rzut oka według wielu mógł się wydawać idealnym transferem. Potrafił on grać na wielu pozycjach i przede wszystkim bardzo dobrze rozgrywał, a przecież w Barcelonie jak nigdzie indziej na świecie bardzo się to docenia. Musimy jeszcze wrócić na sekundę do Anglii, gdzie Liverpool wzbogacony o ponad 100 milionów euro zdecydował się wzmocnić inne pozycje. Nie tylko skupili się na ataku i tak zbudowali drużynę, która później wygrała Champions League czy długo wyczekiwaną Premier League. Do klubu trafił Van Dijk, a w przyszłym sezonie doszedł do tego również Alisson czy Fabinho. Miejsce Brazylijczyka w składzie zajął Mohamed Salah, który w krótkim tempie stał się najlepszym piłkarzem drużyny Liverpoolu i do dziś jest tam zdecydowanie najjaśniejszą ich postacią. Po drugiej stronie nie było jednak tak kolorowo. Coutinho wprawdzie dopiął swego, wywalczając transfer do Barcelony, ale nie wiedział wtedy, że jest to początek końca jego wielkiej kariery. Do Blaugrany trafił nie tylko w miejsce Neymara, a i również odchodzącego po ówcześnie trwającym sezonie na emeryturę Andresa Iniesty. W żadnym momencie swojego pobytu na Camp Nou tak naprawdę nie wszedł w buty tych, których miał zastąpić, a zamiast tego stylem gry łudząco przypominał Messiego. Już na tym etapie można stwierdzić, że transfer po obu stronach nie był po prostu przemyślany. Felipe nie potrafił odnaleźć się w drużynie, która nie była zbudowana wokół jego osoby, tak jak miało to miejsce w Liverpoolu. Charakterystyka gry Coutinho jest taka, że potrzebuje wiele swobody i nie za bardzo odnajduje się w innych rolach. Ta swoboda była przypisana do Messiego i często w spotkaniach Barcelony mogliśmy zauważyć, że obaj bardziej sobie przeszkadzali niż działali na wspólne dobro drużyny. Idealne piłkarskie jedenastki opierają się na różnorodności. Każdy piłkarz dopełnia drugiego. Tu po prostu nie miało prawa to działać, no i faktycznie tak też było. Również warto nadmienić to, że do klubu trafiał w bardzo ciężkim jego okresie. Na ławce trenerskiej panował chaos, zmieniali się trenerzy za trenerami, na boisku miała miejsce wymiana pokoleniowa, która była przeprowadzana w sposób dość karkołomny, a klub popadł w panikę transferową, sprowadzając gwiazdę za gwiazdą, by załatwić dziury w jedenastce i dogonić odjeżdżający z każdym sezonie na arenie międzynarodowej Real Madryt, a do tego wszystkiego doszło jeszcze odejście Messiego, które już całkiem było gwoździem do trumny aktualnie trwającej sytuacji w Barcelonie. Nie wiem, czy te wszystkie rzeczy dało się zepsuć bardziej od tego, jak zrobiono to w Barcelonie. Mimo to pierwsza połowa sezonu w jego wykonaniu nie była najgorsza. 7 bramek i 6 asyst w 18 spotkaniach to niezłe statystyki jak na debiutanta. Schody pojawiły się już w kolejnym sezonie. Tam na jego całej przestrzeni strzelił tylko 11 bramek i 5 razy asystował. Z każdym kolejnym spotkaniem łapał coraz mniej minut i tak skończył jako zawodnik drugiej kategorii. Piłkarz tak jakby kolejny raz w swojej karierze nie udźwignął postawionych przed nim oczekiwań. Przecież mówimy o kimś, kto pobierał ogromną pensję i był najdroższym piłkarzem w historii Blaugrany. Ktoś taki nie dostaje dodatkowego czasu na aklimatyzację, tylko wymaga się od niego wyników i jakości na tu i teraz. Tej Brazylijczyk po prostu nie dał. Pewnym było to, że zawodnik z tak ogromną pensją nie będzie trzymany przez klub na ławce rezerwowych i po to, by mógł odbudować swoją formę, Barcelona zdecydowała się wypożyczyć go na sezon do Bayernu Monachium.
Gwiazda, która miała zmienić oblicza Dumy Katalonii i w przyszłości stać się następcą Iniesty, już po półtorej roku w klubie musiała szukać formy w Bawarii. Wydaje mi się, że była to też próba podbicia jego wartości, bo gdyby w Monachium odpalił jak należy, Barca pewnie myślałaby nad jego sprzedażą. Tak jakby trochę do zarządu klubu w końcu dotarło, że eksperyment z dwoma dziesiątkami nie ma po prostu racji bytu. W Monachium zaliczył bardzo mocny wjazd do drużyny, gdzie na początku swojej przygody był ich nawet podstawowym zawodnikiem. Z czasem w klubie zmienił się jednak trener, a Coutinho z powrotem jak w Barcelonie wrócił na ławkę. Z Monachium do Katalonii przywiózł potrójną koronę. Bayern w tamtym sezonie zdobył Puchar Niemiec, wygrał Bundesligę i długo wyczekiwaną Ligę Mistrzów. Mimo to samo wypożyczenie przydało się Bawarczykom jedynie do mocnej rotacji, bo Brazylijczyk w żadnym momencie sezonu nie był kluczową postacią dobrych wyników Bayernu, a w międzyczasie doszedł jeszcze do tego uraz wykluczający go z 9 spotkań. W związku z tym Bayern nie zdecydował się na podpisanie Coutinho na stałe i tak ten wrócił do Katalonii, by jeszcze raz tam podjąć próbę wpasowania się w drużynę. Kolejny sezon był już tylko gorszy i tak wystąpił w jedynie 14 spotkaniach we wszystkich rozgrywkach. Głównie przyczyniła się do tego kontuzja łąkotki, która wykluczyła go na prawie cały sezon gry. Po powrocie z kontuzji w Barcelonie łapał minuty bardzo sporadycznie i taki stan rzeczy miał miejsce do momentu, kiedy Steven Gerrard postanowił dać szansę swojemu byłemu koledze z drużyny i wypożyczył go do Aston Villi. Barcelona od miesięcy szukała kupca lub potentata do wypożyczenia, bo głośno mówiono o fatalnej sytuacji finansowej klubu, który był wręcz na skraju upadku. Płacenie ogromnej pensji za piłkarza, który przez większość czasu przesiadywał na ławce, zawsze jest ciężkie, a co dopiero gdy dodamy do tego jeszcze fakt, że Barca po prostu nie miała pieniędzy. Początek jego przygody był dość imponujący, a wielu myślało, że Coutinho to po prostu zawodnik jednej ligi. Jak pokazuje jednak kariera Brazylijczyka, ten praktycznie w każdym klubie na początku dostawał chwilowego zrywu formy, by po tym lecieć ku przepaści w dół. Jego początkowe dobre występy spowodowały, że kibice na Villa Park byli w nim zakochani, a klub zdecydował się go wykupić prosto z Barcelony. Do Aston Villi trafił za 20 milionów euro, co tylko udowodniło, że przejście do Barcelony było jednym z najgorszych transferów w całej historii piłki nożnej. Pierwszy oficjalny sezon jako podpisany zawodnik Aston Villi to chyba najgorszy w jego całej seniorskiej karierze. Coutinho szybko stał się jednym z najgorszych piłkarzy w całej jedenastce, a w 20 spotkaniach strzelił zaledwie jedną bramkę. Grał bardzo mało, a w pewnym momencie stracił nawet miejsce w kadrze i musiał zasiadać na trybunach. Był też jednym z powodów, dla którego władze Villi zdecydowali zwolnić się Stevena Gerrarda, który najpierw bardzo nalegał na transfer, a później nie potrafił go wykorzystać. 20 milionów euro to nie jest jakaś kwota z kosmosu, natomiast Brazylijczyk pobierał spory jak na poziom swojej gry kontrakt, co nie spodobało się kibicom. Również zwolennikiem jego gry nie był Unai Emery, szkoleniowiec, który w późniejszym czasie zajął miejsce Gerrarda. Te wszystkie rzeczy doprowadziły do tego, że obecnie piłkarz przebywa na wypożyczeniu w katarskim klubie, gdzie w 9 spotkaniach zdobył 4 bramki i raz asystował, ale raczej nikt nie bierze ligi katarskiej jako jakikolwiek wyznacznik. W swojej gablocie Coutinho ma kilka całkiem ciekawych trofeów, które dla wielu zawsze będą nieosiągalnym marzeniem. Mimo to, patrząc na potencjał piłkarza, Ten mógł wygrać znacznie, znacznie więcej. Problem, który towarzyszył mu przez całą karierę, siedział w głowie. Piłkarz wielokrotnie sprawiał wrażenie, jakby po prostu gdzieś tam się zablokował i nie był w stanie uwolnić w pełni swojego potencjału. Problemy się dodatkowo nawarstwiły po tym, gdy stanęły przed nim wyolbrzymione wymagania przez kwotę transferu i jego pensję. Nie każdy piłkarz nadaje się do tego, by we wszystkich warunkach bezwzględnie być numerem 1. Nie wiemy, jak potoczyłaby się kariera Coutinho, gdyby został w Liverpoolu, ani jak potoczyłaby się historia Liverpoolu, gdyby został Coutinho. Pewnym jest natomiast fakt, że Klopp potrafił wyciągać zawodników z podobnych dołków i sprawiać, że ci wchodzili na wyżyny swoich możliwości, o których sami nie mieli wcześniej pojęcia. Dziś możemy tylko spekulować nad tym, co by było gdyby, ale obiektywnie patrząc na sytuację Brazylijczyka, musimy przyznać, że to jeden z najbardziej zmarnowanych talentów w historii piłki nożnej.